Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Farming Simulator siedemnaście. W dzisiejszym odcinku mam zamiar e, sprzedawać pszenicę. To będzie czynność, e, to będzie praca, e, którą sobie na ten właśnie odcinek zaplanowałem. E, po prostu e, tą pszenicę, którą wymuciłem podczas ostatnich żniw, e, wszystko magazynowałem o właśnie tutaj, w magazynach. Plus jeszcze dodatkowe jedno pole wymuciłem poza odcinkiem, żeby tej pszenicy było więcej. Wiadomo, trzeba jakoś zarabiać. W międzyczasie, ale to później, pracownicy będą mi tutaj siać różne rzeczy na polach. Lecz na razie, chociaż nie, w sumie da się. Zobaczcie, ile ja mam pieniędzy na minusie. Przez tyle dni e, pracownicy byli zatrudnieni na różnych czynnościach przy żniwach. No i zobaczcie, ile mam teraz na minusie i też koszty obsługi maszyn. E, więc muszę trochę odrobić i też czekałem chyba z jeden dzień czy dwa, aż cena pszenicy będzie odpowiednia, aż tutaj będzie dość wysoka, no bo jak sprzedawać to przy dużej cenie. Aczkolwiek z tego, co zauważyłem wcześniej, nawet jak mamy y, ujemne saldo, czyli jak mamy y, ujemną liczbę pieniędzy na koncie, to możemy wciąż zatrudnić pracowników. Kupić w sklepie nie możemy nic, tak jakby pod kreską <laughs> wypożyczyć czy coś, ale pracowników zatrudnić możemy. Ogólnie na tych polach, na tamtym chcę zasiać kukurydzę, a na tym tutaj rzepak, bo niedługo będę musiał właśnie uzupełnić e, właśnie zapas tych zbóż u świń, no bo świnie karmię kukurydzą, rzepakiem i pszenicą. E, pszenicę też się uzupełni, no bo moje świnki ostatnio trochę dużo jedzą, bo się ich coraz więcej zrobiło. Dobra, tu też jeszcze dosypię odrobinkę i jadę sprzedawać. Gdzie dokładnie? W Gomez Rich Acres, z tego co pamiętam. Tak, tutaj jest to naj, najdroższa jest ta pszenica. Zaznaczyłem to sobie, znaczy ja wiem gdzie to jest, ale właśnie tutaj możemy sobie zaznaczać skupy czy coś tam na mapie i to dzięki temu jak ktoś nie zna mapki, to może się dowiedzieć gdzie co jest, jak tam dojechać, w którą stronę jechać i tak dalej, gdyż jest taki zielony słup światła, coś w tym stylu. Nie wiem, czy go teraz widać, ogólnie jest jak widać piękny wieczór w grze. E, no nie wiem, chyba widać, o widać tam w oddali taki zielony, trochę pulsujący słup światła.
I on pokazuje, gdzie jest właśnie tamten skup. No trochę jednak daleko od farmy, ale cały czas prosta droga, bo tutaj jest e, przez środek mapy taka właśnie e, przebiega jakaś ekspresówka czy coś. No. Ogólnie mam zamiar teraz trochę zarobić, bo trzeba kupić to, co mówiłem, to, co planowałem, czyli maszyny zielonarskie. To będzie mój następny zakup. Okej, w międzyczasie, jak będę sobie tutaj jeździł i sprzedawał to zboże, to wybrałem sobie parę tematów y, spod paru ostatnich odcinków. Takie, jakie, jakie znalazłem, a na jakie się jeszcze nie wypowiadałem. Ja ogólnie wypowiadałem się na te tematy, później troszeczkę przestałem, teraz może znowu trochę zacznę, bo ogólnie raz mi się chce wypowiadać, a raz mi się nie chce, no tak to jest, raz się wypowiadam, raz nie, więc mogę tam różnie te tematy nawet sprzed kilku odcinków wstecz brać, jak mnie na te tematy najdzie. Dobra, o tutaj jest właśnie ten skup. Jak wjedziemy, to ten słup światła zielonego znika. O, dojechaliśmy, okej. Tak więc mogę sprzedawać pszenicę za dość dobrą cenę. No niestety mam jedną przyczepę, więc trochę tutaj to zajmie. osiemnaście tysięcy euro. No cóż, może być. Kilka się przyczep sprzeda i będzie ok. Dobra, więc gdzie są te tematy? Jest Chester, O O O, Chester O, to się czyta, czy jak, nie wiem. Co sądzisz o starych polskich filmach? Nie chodzi tu o przedwojenne albo nieme, bez przesady, ale takie typu Cztery Pancerni, Czterej Pancerni lub Jak rozpętałem drugą wojnę światową, jeśli ci się podobają, porównaj je do takich z lat dwa tysiące dwa tysiące piętnaście. No tak, nie jestem jakimś dużym fanem starych polskich filmów, a jak już, to tylko tych naprawdę dobrych. A parę takich jest. E, ogólnie jestem bądź co bądź fanem kina takiego bardziej nowoczesnego, coś w tym stylu, ale akurat e, nawet te niektóre stare polskie filmy mi się mm, podobały i to nawet bardzo bym powiedział. Teraz może tak wymienię, które najbardziej. No więc tak, na pewno te wszystkie filmy o Kargulu i Pawlaku, no czyli Sami Swoi e, i te dwie następne części, aczkolwiek To ta pierwsza część Sami Swoi najbardziej mi się podobała. No kurde, stare, ale fajne naprawdę. Kiedyś te komedie robili dobre. Skoro jesteśmy przy komediach, to jeszcze na pewno, oczywiście jak rozpętałem drugą wojnę światową, to też jest bardzo fajny film, naprawdę trochę inne spojrzenie na drugą wojnę światową, takie komediowe, ale naprawdę fajny film, podobał mi się. Długi, ale warto, warto go obejrzeć na pewno. Jeden z takich fajniejszych filmów, jakie oglądałem, jak byłem młodszy, z tego co pamiętam. Właśnie to jak rozpętałem drugą wojnę światową. Podobał mi się, bardzo fajny. Dalej, komedie. W sumie to głównie te starsze dobre filmy to właśnie komedie. Co jest ciekawe, bo w tych czasach komedie dla Polaków wychodzą bardzo słabo. A, jeszcze co do tej, co do tego, co do tej pszenicy, to tutaj pojemność magazynu wynosi sto tysięcy litrów, czyli ja już bym więcej tamtą przyczepę, co widzieliście, jak, no, tamtą załadowaną przyczepę, przyczepę, która tutaj stała od razu na początku odcinka, już tutaj nie wysypałem, bo nie mogłem, bo to jest maksymalna pojemność sto tysięcy litrów. Tutaj się kupuje, powiększa właśnie te silosy. O, tutaj są, zobaczcie. Mały silos i duży silos. Ten powiększa o sto tysięcy, a ten o pięćdziesiąt tysięcy. Ale cena ich, jak widać, jest bardzo duża, więc no nie wiem, po co to powiększać. Chyba że ktoś naprawdę by czekał na jakieś nieziemskie zapotrzebowanie lub na jakieś nie, nieziemskie ceny. A włączymy sobie światła długie, o. Chociaż... Chociaż nie wiem, bo w sumie jest wieczór. A dobra, niech będą. E, Okej. O czym ja mówiłem? A, polskie filmy, komedie. Wymieniłem już, już, już trochę wymieniłem teraz. O, C K Dezerterzy. Też na pewno e, uważam, że jest to fajny polski film. Naprawdę bardzo dobra e, komedia. Kiedyś tak myślałem, że mi się to nie spodoba, nie chciałem oglądać, ale jak obejrzałem, to zmieniłem zdanie. Naprawdę bardzo mi się podobał te C K Dezerterzy. Za każdym razem jak to oglądałem, to mnie to ośmieszyło. To jest taki dość specyficzny, fajny humor tam, według mnie. A, jak tak sięgnąć pamięcią jeszcze, jaki ja stary film? No oczywiście Cztery Pancerni, aczkolwiek to jest serial, no ale można to zaliczyć. Cztery Pancerni też, no wiadomo, bardzo fajne, no klasyka, kurde, dzieciństwo, naprawdę mi się od razu przypomina, jak te Cztery Pancerni sobie przypomnę, mam naprawdę duży sentyment do tego, e, bardzo fajny serial, naprawdę. Co prawda kompletnie w pewien sposób nie ukazujący realiów tej drugiej wojny światowej, w sensie pod względem historycznym, jak to tam było, ale fajny mi się podobał ogólnie. Naprawdę, jak na tamte lata to bardzo fajny serial. Jakie to jeszcze stare filmy polskie mi się podobały? No i mówię, nie było ich za dużo. Nie było ich za dużo, ale niektóre tak. A, Sex Misja jeszcze, to też oglądałem, fajne. Też mi się podobał. Dobra komedia.
No i tak próbuję sobie coś kurde przypomnieć, ja się obawiam, że zapomniałem, a w sumie może to już wszystko, no bo tak jak powiedziałem, za dużo tego nie oglądałem. Ale parę, według mnie akurat te najlepsze to oglądałem. Nie no, to chyba wszystko. A co do porównania tego do tych nowszych filmów, to porównania za, za bardzo nie ma. W tych czasach Polska robi mnóstwo tych jakichś komedii, komedii romantycznych i tak dalej. Poziomem one nawet nie dorastają do tych starych, według mnie. Aczkolwiek, no, wyjątki się zdarzają. Zdarzy się jakaś tam raz na jakiś czas w miarę dobry, ale to bardzo rzadko. Ogólnie teraz polskie kino troszeczkę, no, najwyższych lotów nie jest. Bądźmy szczerzy. E, nie jest to jakieś kino, które jest międzynarodowe, czy coś, czy osiąga sukcesy w oglądalności. No są niektóre filmy, które są jakieś tam, zdarzy się właśnie jakaś taka komedia romantyczna, czy coś, która jest dobrze oglądana, e, którą naprawdę, która zgromadziła przed ekranami kin naprawdę sporo osób. Są takie naprawdę jakieś sukcesy polskie. Można tu wymienić chociażby film Wołyń, też osiągnął taki sukces. Trochę e, o Pitbull, te najnowsze Pitbulle w ogóle w kinach, z tego co wiem, osiągnęły sukces, a już ta najnowsza część to w ogóle, e, nawet tam trochę za granicą były puszczane i tam też sukces, więc no to mówię, wyjątki się zdarzają, aczkolwiek bardzo rzadko. E, I mam nadzieję, że to będzie iść w dobrym kierunku, że będzie coraz e, lepiej. Że polska kinematografia się odrodzi. Trochę to jej zajmie, ale może, może coś z tego wyniknie. No, to był kurde jednak taki dość długi temat. Zobaczmy, co tam jeszcze mam. Oliver Wawak. Czy podobają Ci się filmy Kevin Sam w Nowym Jorku i Domu? Kevin Sam w domu i Kevin Sam w Nowym Jorku, czyli? E, oczywiście, no kurde, to też takie filmy, do których mam ogromny po prostu sentyment. Również dzieciństwo mi się przypomina wszystko. E, no wiadomo, chyba każdy zna filmy Kevin Sam w domu lub w Nowym Jorku. No to są takie świąteczne, świąteczne e, tradycje, żeby to leciało w telewizji, że no szok. Jest taka tradycja. Wiele osób to już ma tego dość, że ten Kevin, no ile lat można, ale szczerze mówiąc, no to się zrobiła powoli taka tradycja. No ja to tyle razy tego Kevina oglądałem i wciąż mi się go, go oglądało dobrze, no zwłaszcza kiedyś. No fajny, fajny, naprawdę. Mówię, jak byłem dzieciakiem, to naprawdę ten film bardzo, ale to bardzo mi się podobał.
A, kurde, nie podjechałem od tej strony. Co, ja wysypywać chciałem? W sumie to nie wiem, jak tam pracownicy. Pracownicy no jakoś sobie tam chyba radzą. Niech sobie tam robią co chcą. A ja już mam dwadzieścia dwa tysiące na koncie. No trochę mało, ale mam jeszcze w najbliższym czasie plan zarobić na czymś innym. Mianowicie być może na sprzedaży świnek, ale to może w następnym odcinku się jeszcze zobaczy. Dobra. I jedziemy. Kolejny temat. Gdzie on jest? O! Kacper Biaduń. Co sądzisz o filmach z serii Transformers? Nie pamiętam, czy ja się to kiedyś, może dawno temu wypowiadałem na to, czy nie, bo było tyle tych tematów o filmach, że ja już niektóre nie pamiętam, czy się wypowiadałem, czy nie, więc to, to musicie mi wybaczyć jak coś. A jak już to bardzo dawno temu być może się na to wypowiadałem, ale nie jestem pewien. No więc filmy Transformers. No to są akurat filmy, które mi się podobają, nie powiem, że nie. Zwłaszcza te pierwsze trzy. Naprawdę Transformersy jest to kino, no, które nie każdemu się spodoba. Wiele, wiele osób zarzuca dla tych filmów, że, że, no, że są bez sensu, coś w tym stylu, że jakaś taka miałka fabuła, wszystko, ale ogólnie mi to się podobają te Transformersy, no widowiskowe. Co mają robić, to robią, czyli są widowiskowe po prostu. I mi się to akurat podoba. Te Transformersy lubię. Która, która część najlepsza? Nie wiem, jakoś tak może dwójka? Dwójka mi się podobała, zwłaszcza szczególnie, a tak przy okazji to dwójka to chyba jest najgorzej, jedna z najgorzej ocenianych właśnie części tej serii. Dużo hejtu dostała, właśnie dwójka mi się <laughs> chyba najbardziej podobała. Ciekawe. Ogólnie jedynka, dwójka, trójka bardzo fajne. Czwórka to już no troszeczkę inna. Wprowadziła nowych bohaterów, wywaliła prawie wszystkich starych. To mi się nie do końca spodobało, dlatego uważam, że czwórka była fajna, ale była jednocześnie najgorsza z całej serii. A teraz ma być w przyszłym roku piątka. Transformers pięć. No. I na pewno będę chciał to obejrzeć. Jestem ciekaw, co, co to będzie. No bo tak jak powiedziałem, tą serię lubię. No fajne są te filmy widowiskowe, rozrywkowe, no w sumie, czyli to, co mają robić, to robią.
A, dobra, zamyśliłem się na chwilę, sorry. E, no bo tak się zamyśliłem, kurde, no już tyle sprzedałem, a wciąż mam mało na tym koncie i tak wzięła mnie na chwilę rozkmina. Hmm. Chyba nie kupię tych maszyn zielonarskich w tym odcinku. A chociaż nie wiem, jeszcze zobaczę, jeszcze sprzedam na resztę. No bo właśnie planowałem jeszcze te świnie sprzedać, ale to chyba w przyszłym odcinku zrobię jak już. Bo już mi się ich tam trochę namnożyło, jeszcze trochę mi się, poczekam z jedną noc i jeszcze trochę mi się namnoży i taką pierwszą sprzedaż już może by mi się udało zrobić. Być może. To jeszcze nie jest pewne. Ale trochę myślałem, że z tej pszenicy więcej zarobię. Ja nigdy nie, nie umiem, kurde, oszacować, ile mniej więcej dostanę tych pieniędzy yy, za zboże. Oczywiście mógłbym zobaczyć cenę w sklepie, pomnożyć to przez liczbę, yy, ile mam tego w magazynie i bym miał, ale mi się tak nigdy nie chce, a tak lubię na oko sobie <laughs> szacować. I z reguły mi się to nie udaje. Ha. No dobra, coś się tam wymyśli. Ogólnie pracownicy chyba już pokończyli robotę. O, to właśnie na tamtym polu, na które, na tym moim najnowszym polu zrobiłem też żniwa pszenicy, no po prostu, żeby mieć jej więcej. I dobrze, że to zrobiłem. Już nie chciałem tego na odcinku robić, bo ostatnio to te żniwa cały czas tam były, jakoś się tam przewijały przez te odcinki i to już by było trochę nudne, więc postanowiłem, że to zrobię poza odcinkiem, na, na szybko oczywiście. Eee, no właśnie też nie umiem oszacować, bo tu jest, tutaj jest tak, że im więcej w danym skupie sprzedamy, tym cena się od razu dynamicznie zmniejsza. Zobaczę, czy tutaj już się to stało. Tak, już się zmniejszyła, zobaczcie. Ma, znowu ja od tej strony podjeżdżam, ja pierdzielę. A w sumie mam jeszcze pięćdziesiąt sześć tysięcy euro. Eee, to może jakoś pójdzie. O, tutaj robota zakończona z tego co widzę. Tak więc ja dam od razu mu drugą robotę. E, tak jak wspomniałem, mam zamiar kupić maszyny zielonarskie. E, no, czyli do trawy. Aczkolwiek ja nie mam nigdzie łąki. Jeszcze. Dlatego miałem w planach właśnie posiać trawę o tutaj.
Bo jak już tutaj posieję trawę, jak urządzę tutaj sianokosy, to to będzie raz, a porządnie. I tutaj naprawdę będzie dużo tej trawy. A jak w przyszłości się... E, zły przycisk. E, jak w przyszłości się rozmyślę i znowu będę chciał tutaj uprawiać zboże, no to orkę, e, no to kurde, po, pomyliłem kolejności. E, to łąkę się zaora i, i po problemie, więc no więc nie ma problemu żadnego. Posieję sobie teraz tutaj trawę i powinno tak jakoś e, wszystko ładnie wyglądać. Ale ładnie tutaj te światła wyglądają. Naprawdę ten system oświetlenia tutaj wygląda lepiej w tej siedemnastce. O czym mówiłem wielokrotnie. Dobra. Ale tym się zajmie pracownik. Tutaj już ogólnie kukurydzę zakończył siać. No bo będę musiał za jakiś czas właśnie troszeczkę e, ziaren kukurydzy oraz troszeczkę rzepaku tam dosypać obok świń, żeby mieć już tam zapas tego ziarna do karmienia ich na przyszłość. Trochę też tej pszenicy, co mam w tym silosie, pojadę zapewne i troszeczkę wysypię też obok tych świń. No bo już teraz jak robiłem te żniwa tej pszenicy, to już raczej nie będę jej siał przez długi czas. No to tam troszeczkę, może z jedną przyczepę, może z pół się tam wysypie, żeby już właśnie było na przyszłość. No cóż, nie wiem, się zobaczy. Okej, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Resztę tego zboża sprzedam poza odcinkiem, ale maszyn zielonarskich kupował poza odcinkiem nie będę jeszcze, więc tego na pewno nie stracicie, bo kupowanie nowych maszyn to jest zawsze dla mnie fajny moment. No i nie mogę wyprzedzić, bo ten tutaj jedzie. A w lusterkach to tak, no nie, trochę widać w tych lusterkach. Trochę widać. Dobra, tak więc, tak jak wspomniałem, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!